Siemaneczko, siemaneczko, tu MrMatej i witam was w kolejnym odcinku z TasteMaker. Dobra. Fridge is full. Dobra, już steki nam zaczęły przeszkadzać, więc pomyślałem, że a może wstawimy oven, czyli piekarnik i troszeczkę miejsca w spiżarnię taką jak półeczki. Dobra, mam 13 mąki, już możemy zrobić burgery. Mamy mikser, mamy piekarnik i mamy stone'a, gdzie można gotować kotleta, czy tam steka i mąkę, czyli zrobić burger z tego. Dobra, jest potrzebne też talerze i jakaś micha. Dobra, zaczynamy od burgeru. Burger 25 kosztują, powiedzmy, że 27 weźmiemy. No mikser to no, super, mikserów więcej przydałoby się. A problem jest taki, że już plate'ów nam brakuje. O, nie mamy gdzie wsadzić plate'ów. Mamy czyste plate'y? Mamy 14 na 7, okej. Czyli technicznie mamy miejsce na te wstawić. A jak ja bym tu wstawił? Aha, bo tutaj postawiłbym kabinet, to one wtedy przyjmuje. Dobra. Technicznie można grę oszukać trochę. Dobra, właściwie usuńcie to stąd. Dobra. I można technicznie grę usunąć, oszukać, jakbyśmy zrobili to w taki sposób. To. Teraz więcej talerzy kupujemy. Jeszcze jeden. Usuwamy to. Nie przywiozłem talerze oczywiście. Zobaczmy, czy da się to usunąć. I patrzcie, oszukaliśmy, że mam 21 talerzy. No super. Grę da się oszukać. I możemy postawić mikser zamiast tego. Więc mam dwa miksery, które dają cały czas nam ten. Burgery ktoś chce i ten. I zobaczymy, czy nam się uda teraz 16... 1600 zarobić. Bo ogólnie 1028 zarabiamy. Na tym. Może nam się uda. Przydałoby się więcej tych ovenów. Dokładnie, więcej ovenów by się przydało. Chopping boardy nam sobie przyda. Więc technicznie możemy to na to usunąć. I to... O kurde, zawaliłem ten. Dobra, sorry. Bo nie mam żadnej kabiny. O, a, zepsułem. Grę. Tak jest za dużo. 17 na 14? A, bo tu były kilka tych, bo nie będzie wsadzić. Może należymy 17 ma.
Ludzie są full. Panie.
Spichlerz jest zapełniony, mój panie.
Panie. Mąki mniej też można, dobra. 16 kotletów. Okej. 800 to jeszcze nie damy rady tutaj. Czyli będzie coś nam trzeba więcej ovenów. Dobra, czyli tak. Myśmy to usunęli. Tutaj 7, 16 plate'ów. Kurde, co chwilę. Bo tam jeden był. Dobra. To nic, to nic, to nic. Ovens. Jeżeli można było powiększyć to <clears throat> kuchnię. I powiększymy kuchnię oczywiście też. Czy nadążymy teraz? Teraz będzie powinno być więcej plate'ów, więcej tych. Przywieźli te plate'y? 28, dobra. Więcej clean plate. W ogóle nie wiem, powiedziałbym, że nie mam zmywarki. Dishwasher? Dishwasher? Dwie dishwashery powinny wystarczyć. A, kolejka nam się robi. Jak nam się kolejka robi, znaczy, że trzeba postawić więcej miejsca dla naszych gości. Więcej miejsca zrobić dla naszych gości. Tu się zeblowało. A, myślałem, że się zeblowało. Ale technicznie mogę tu postawić i tu. Bo tu tak się... Jeżeli ktoś chciał, to sobie wsiądzie. Jak to nie masz miejsca? Masz wyjście, kobieto, weź. Dobra, technicznie to jest... Nie ma miejsca, dobra. A, bo tutaj jest ten zablokowany, dobra. Ej, to tu się stało. To nikt nie weźmie? I chyba mało, mało pracowników, skoro nikt nie bierze tych rzeczy, co powinni brać. A co tam? Tyle pracowników nam wystarczyć powinno. High loady to już nie będzie taki high load, bo macie więcej tych pracowników. I ile ostatnio zarobiliśmy? W miesiącu, gambling, total, no to bardzo dużo. Ile wydajemy? 300, ten, 1000. Steków, a to kurde 700. Z obu rzeczy. I co? Za dużo tych? Za mało palników mamy? Że nie nadążają? Miksery może postawimy. O, dobra, postawimy tak. Słuchajcie, tak, mikser. Oven.
Teraz to jeszcze kabinet. Kabinet, czyli szafeczkę. I teraz postawimy pan. Robimy jednego pana. Czy ten pan i pani są sobie zakochani? Jakbym to zmienił? Przemblowo to tak szybko. Od długo, długo czekania pan ma. Za burgerka. Coś tu jest ingredient shortage. Aha, flowers nie mamy. Mąkę, dawaj dychę. Dobra, dawaj 17 tego. No, ingredient shortage. Bójczyki mi bolą. Dobra, może tak. Ingredient shortage. Znowu flowers nie ma? Ile tej mąki zamawiam? No 9, dychę dawaj, dawaj dychę. Wiesz, to jest podobnie z tym, czy że flowersem i kotletami, czy nie wystarczy? Dobra. 5 tego, 10 tego mamy. Właśnie chciałem powiedzieć, że tutaj można też dalej dodatek, czyli ten oven zrobili nowy ogólnie i można układać co chce na danej półce trzymać. Przecież są full. Panie. Niech ja... No. Czemu? Bo czegoś tu brakuje. Czego tu brakuje? Nie nadążają zrobić czego? Nic, no wszystko jest. Wszystko mają. Co wy tam liczycie, że nie dajecie rady? Też układ tego. Układ, o, już jest 300, 1300 to nieźle. Już mamy troszeczkę większy ten pole do popisu. Ale nadal brakuje nam trochę troszeczki. Zamkniemy na razie to. Ingredient shortage. Nie, to wiecie co, przesadzam trochę. Tak, 19. No bo ogólnie jak oni zaraz przywiozą to nie zniknie tak szybko. Ale wiecie, że lodówki są pełne. No bo nie. I jest dostawa teraz. Pewnie teraz będzie dostawa i oni przywozi dostawę teraz. Halo, halo, dostawa, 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 dostawa. No jest dostawa. No, troszeczkę się spóźniłeś.
Mamy 1300, już dajemy radę. Choć tutaj by przydało się więcej kotletów. Więcej kotletów, panie. No dobra, co? No to może walniemy jeszcze jedną lodówkę. Jest nie mało tego, to lodóweczka. Lodówki się wszystko zmieści. No wiem, że kotletów brakuje. 23? Może? Może da radę teraz. Scenariusz, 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 tu. 1400. O, już 1470. Już jest coraz bliżej. Czego nam brakuje? Pracowników? Bo widzę, że stoi to. O, to odstawił, czyli jest kotletu brakuje. Storage racks are full. Panie. To zwolnimy. A jak ja mam tak walnął tego? O. 26, teraz będzie więcej osób kupować. Musimy mieć 800, przynajmniej jeszcze 15. No dzisiaj brak, ci zabraknie trochę. Zobaczmy, co trzeba patrzeć też, co pokazuje się tutaj u góry, bo to informuje nas na przykład, czego brakuje lub co potrzebujemy, a coś w takim stylu. Więc też nam będzie potrzebne to. Takie informacje, które tu wychodzą. Mamy 8 steków, a dostawa jest za chwilę 6, 5. No dobra, 28 steków, 20. Mniej trochę będzie 28. 25, dobra. A tu mamy cały czas za dużo tego. Czyli jakby burgerów, oni już nie chcą tak burgerów, chcą bardziej tutaj brać. 1541 i... Ajajaj. Tyczkę, tyczkę. Tym razem nam się uda, nawet nie muszę nic robić, bo teraz nam się uda na pewno. Ja pierdzielę, nie uda nam się. Akurat kotletów zabrakło. Ten jeden moment, gdzie myślisz, a wszystko będzie jest, wszystko na miejscu, więc może nam się uda. A musimy 800 mieć przed 15. Czy nam się uda? 500 jest, czyli mamy 1000 już. Czy 5 dni musimy mieć 800. Przynajmniej. 600, 700, no może nam się uda, może, może. Nadążyło. Na szczęście to udało się. 815 dzień, dobra, możliwe, że się nam uda. Tym razem. Choć chciałem zrobić im łazienkę, ale patrzę, chyba nie będzie potrzebna łazienka. Chodź, zróbmy tak dla honoru. Taką łazieneczkę malutką. O. Z wyjściem na zewnątrz. Dobra, i teraz tak, ja bym tu zrobił. Że się nie śmiać, to jest łazienka alternatywna.
Dla osób, które potrzebują ten. I teraz rata wstawiamy. O. Pracownicy niestety będą musieli tędy ten. Będą musieli to wyczyścić. Ale dobra, damy radę. Dobra, i zobaczmy. Udało nam się. 1000. Brawo! Udało nam się. Przekroczyliśmy o ile? Dokładnie 1700, czyli 122. Przekroczyliśmy, czyli jest dobrze. Dobra. To chyba tyle na ten odcinek. W następnym odcinku spróbujemy pobić kolejny rekord, czyli ten 2350, który będziemy musieli powiększyć trochę kuchnię i pododawać różności, różne dania, które możemy zrobić. To tak wiecie, na przykład będziemy pomidorki musieli chopping board, albo nuggetsy, albo wino. Wino na przykład możemy zrobić. Zupę, już nie aż tak. Kurczak. Możemy kurczaka wstawić, bo możemy tylko kurczaka i wino. Więc też możemy to zrobić, kurczaka po 25, w ogóle jest po 20, steki jest po 22. Dobra, dzięki za uwagę. Pamiętajcie, lajkujcie, subskrybujcie, zostawcie łapkę i do następnego odcinka. Bye!